Dopisałaś w końcu jakieś pytania, widzę, bo tam dużo się ich zrobiło.
No, ze dwa jakieś tam dopisałam. No ale ty i tak idziesz na spontana, nie?
Mm. Proszę Państwa, bez żadnego oszukaństwa, to jest Sylwia Plan.
<laughs> Przyjechałaś do Austrii ile lat temu?
17 lat temu. Może jako dziecko, wiesz, moje z racji tego, że tu rodzina była, to przyjeżdżałam sobie zawsze na wakacje, nie? Na ferie.
Aha. Czyli taki był plan, skończysz szkołę w Polsce i od razu tu przyjedziesz.
Nawet, wiesz, moja mama tu mieszkała, nie, ja byłam z ciocią w Polsce i nawet jeden rok chodziłam tutaj do podstawówki. Odkąd pamiętam, tylko zawsze mówiłam, że jak będę duża i samodzielna, to będę mieszkać w Austrii. Ja muszę Ci powiedzieć, ja w liceum miałam niemiecki, tylko że z racji tego, że ja jako dziecko już miałam dużo do czynienia z tym niemieckim, wiesz, to mi się wydawało, że jestem ta, co to wszystkie rozumy pozjadała, wiesz, że ja się już nie muszę uczyć, a barany niech się uczą, a ja nie muszę się uczyć, nie, niech oni sobie mówią tam po niemiecku. No i tak wiesz, a to na wagarę sobie szłam na niemieckim, a to coś tam, no nie interesował mnie ten niemiecki, bo ja się tam nudziłam, nie? Tylko że w końcu wyszło tak, że wszyscy szli do przodu, a ja stanęłam w miejscu, wiesz, gramatyka gdzieś tam mi zaczęła przypadać, nie?
Mhm.
Ja dobrze komunikowałam się po niemiecku, ja dobrze mówiłam po niemiecku, jak przyjechałam tutaj, ale miałam braki w gramatyce. I robiłam kursy na uniwersytecie, dwa razy robiłam kurs na uniwersytecie, to też było z racji mojej pracy, bo podjęłam pracę jako opiekunkę do dzieci, wiesz, Au pair Mädchen, nie? I to jest na zasadzie tego, tak jakby z Polski ktoś przyjechał, wiesz, ja nie byłam co prawda już z Polski, bo ja już tu mieszkam, ale to mieszkasz z rodziną 6 miesięcy, oni mają obowiązek wysłać cię na kurs, zapłacić za ten kurs, wiesz, ja co prawda chciałam robić prawo jazdy, ale nie wyszło za te pieniądze mojej szefowej, że tak powiem, więc stwierdziłam, że no to zrobię sobie ten niemiecki, wiesz, wyżej po prostu, poziomami wyżej, nie? No to dwa te kursy zrobiłam, nadgoniłam troszeczkę gramatyki, ale ogólnie pamiętam jak gdzieś, jak przyjechałam w ogóle na samym, samym początku, mimo tego, że ja wszystkich rozumiałam, to i tak się bałam rozmawiać. Bałam się, że wiesz, bałam się, że wiesz, że będę mówić błędy jakieś tam, wiesz, że ktoś mnie wyśmieje, nie?
Ale to chyba każdy ma tak, wiesz? Nawet chodząc na kursy. Mhm.
I pamiętam moja kuzynka, świętej pamięci, już nie żyje, pracowała w knajpie, kelnerowała w tej knajpie i ja tam do niej czasami zachodziłam, wiesz? I tam jakiś klient dopiero, pamiętam jak on mnie tak czepnął, mówi, hej, dlaczego ty w ogóle nic nie mówisz, przecież tak dobrze mówisz po niemiecku, nie? No i tak wiesz, może troszeczkę nabyłam tej pewności siebie w tym języku i zaczęłam naprawdę faktycznie rozmawiać dużo po niemiecku, nie?
Męża tu poznałaś, tak?
Mhm, na statku, <laughs> na słynnym statku.
A, to bo ludzie nie wiedzą, statek, ja byłam tam chyba z raz albo dwa, bo to już teraz nie istnieje.
Pamiętasz? Pamiętasz tą dyskotekę? No my żeśmy z Szymonem nazwali go statkiem miłości. Co prawda jak żeśmy się tam poznali, to byliśmy tam ostatni raz. Znaczy ostatni, no może ze dwa razy jeszcze jako, wiesz, jako tam jak żeśmy kręcili za sobą, to jeszcze ze dwa razy byliśmy, no i już później przestaliśmy chodzić, nie? No ale nazwaliśmy go statkiem miłości, jego w ogóle ogólnie już nie ma, nie? I on jest nawet z kanału sprzątnięty. Pamiętam, jak pierwszy raz poszłam do pracy na sprzątanie, to było w ogóle takie śmieszne, wiesz, bo ja szczerze mówiąc nie szukałam pracy, wiesz, ja sobie przyjechałam tutaj z racją, z myślą o tym, że ja tu będę żyć, ale tak naprawdę dobrze mi było na garnuszku u cioci. Wiesz, o co chodzi? Ja się też nie za bardzo starałam o tą pracę.
Mhm.
I pamiętam, jak dziś był weekend, ja sobie postanowiłam od tej cioci jechać na weekend do Polski. I zajechałam w piątek do Polski, a w sobotę rano dostałam od mojego wujka telefon, że jest praca, muszę się wrócić, nie? No i w sobotę wróciłam z powrotem, dostałam klucze do mieszkania, na którym miałam sprzątać. I pamiętam, jak dziś, jak siedziałam w łazience, to była akurat łazienka u tego pana. Sprzątałam tą łazienkę i strasznie, ale to strasznie płakałam. A wiesz, dlaczego płakałam? Że mam maturę, że wiesz, wtedy jeszcze w sumie nie miałam matury, bo maturę to zrobiłam 4 lata później, ale ogólnie, że skończyłam liceum, że wiesz, że chodziłam do tego liceum, uczyłam się słabo, może nie zawsze najlepiej, nie? Ale że do tego doszło, że wiesz, że no
Miałaś większe ambicje od razu, od początku, tak? Nie, w sumie wiesz, bo nie...
sprzątam łazienkę, rozumiesz, o co chodzi?
No, no, mhm.
Młoda dziewczyna, 18 lat, sprzątam łazienkę, nie? Czy tam 19 lat, sprzątam łazienkę i tak wiesz, bardzo mnie to tąpło, bardzo mnie to tąpło, z czasem już do tego przywykłam oczywiście, no bo to były dobre pieniądze, dobry zarobek i innej możliwości nie było, bo pozwolenia na pracę też nie było, wiesz. Także każdy patrzał, żeby jakoś przetrwać. Drugą pracą moją była restauracja, w której pracowałam na zmywaku. Tam też zarabiałam bardzo marne grosze, bo 6 euro na godzinę. Pracowałam wtedy, kiedy moi wszyscy znajomi się bawili, kiedy chodzili na dyskoteki, kiedy, wiesz, imprezowali, odpoczywali po imprezach, to ja zawsze w pracy byłam, nie? Wiesz, restauracje raczej były, ona była w poniedziałek zamknięta, kiedy wszyscy inni szli do pracy, ja miałam wolne, a od wtorku do niedzieli pracowałam cały czas, nie? Już fajne pieniądze tam zarabiałam, bo dużo pracowałam, 6 euro na godzinę nie, wiesz, nie robiły jakieś tam, robiła suma, godziny robiły sumę, o, że tak powiem, nie? Już było mnie na coraz bardziej na więcej stać, no ale w pewnym momencie sobie myślę tak, no wszyscy idą na dyskotekę, ja do pracy. Wszyscy odpoczywają w niedzielę, ja do pracy z samego rana jadę, nie? Raz się odważyłam, pamiętam, po pracy zaraz w sobotę jechać na dyskotekę. Poimprezowałam tak porządnie. <laughs> W niedzielę poszłam do pracy i ustałam na zmywarce. <laughs> <laughs> Jak Boga kocham, usnęłam na zmywarce, no i no, szef mnie poprosił, żebym poszła do domu, nie? Żebym wypoczęła, wiesz, nie złośliwie czy coś tam, po prostu widział dokładnie, nie?
No młoda dziewczyna widział, poszalała trochę, nie?
No i poprosił mnie, żebym sobie szła do domu.
No.
W tej restauracji pracowałam półtora roku i później stwierdziłam, okej, jestem za młoda, żeby pracować w weekendy. Ja chcę mieć weekend dla siebie, chcę mieć towarzystwo. Ja, wiesz, ja tu miałam rodzinę, co prawda, ale tak naprawdę byłam sama. Wiesz, o co chodzi, towarzysko, jeśli chodzi o towarzysko, a jednak młody człowiek potrzebuje towarzystwa, nie? Więc zrezygnowałam z tej pracy. No później właśnie była ta... Później chyba była niania. Jako niania pracowałam. Dużo pracowałam jako niania. Ogólnie miałam kilka rodzin, którym pomagałam jako niania. I też była to fajna praca, wiesz? Też była bardzo fajna praca.
A powiedz mi, twoja najgorsza praca? Bo to 17, 18 lat to jest dosyć długi okres czasu, więc masz na pewno i takie doświadczenia, i takie.
No moja najgorsza praca, no na sprzątaniu, no i sprzątanie nigdy w życiu nie lubiałam, wiesz, dla mnie to było takie monotonne, tydzień w tydzień podnosisz tą samą figurkę, wycierasz tą samą półkę i nic się nie zmienia, wiesz, nic się nie dzieje, to jest takie, wiesz, nie ma możliwości na rozwój osobisty, rozumiesz? I uważam, że mimo tego, że finansowo zapewniało jakieś tam dobre pieniądze, bo nie były to złe pieniądze, choć za tamtych czasów nie było tak jak teraz, że się płaci 12 euro, tylko ja zarabiałam 8 euro powiedzmy, nie? Tyle, że im więcej pracowałaś, to suma robiła się, nie? Ale to sprzątanie chyba było takie najbardziej poniżające.
Co na dzień dzisiejszy robisz?
Na dzień dzisiejszy pracuję w sklepie. Po pracach, wiesz, prywatnych i kiedy już otworzyli granice, kiedy już można było pracować legalnie, podjęłam pracę w sklepie spożywczym. I w tym sklepie pracowałam, ogólnie no to byłam w nim 6 lat, z tym, że z tego 2 lata też byłam na macierzyńskim, tak? Tylko że ja Ci muszę powiedzieć, o, tam był mobbing, na przykład duży mobbing był, wiesz, musiałam na przykład pytać o to, czy ja mogę do ubikacji, a ja jestem osobą raczej taką twardo stąpającą po ziemi i nie pozwalam sobie na pewne rzeczy, wiesz, i pyskowałam bardzo dużo, przez co musiałam podpisywać Verwarnung. Nie wiem, jak to po polsku nazwać, nawet nie podświetlę.
Takie ostrzeżenie?
Ostrzeżenie takie, wiesz, i musiałam, bez przerwy podpisywałam, że już nie będę pyskować, że już nie będę dyskutować, coś tam, coś tam, aż w końcu tąpłam nogą i powiedziałam dość, nie.
Mhm. Mhm.
To tam też właśnie, wiesz, i wtedy pamiętam, jak obiecałam sobie sama, że nie dam sobie już tak, że to ja będę na tym wyższym stanowisku, zrobię wszystko, żebym ja była na tym wyższym stanowisku I żeby nie było miejsca, nie, żeby nie było miejsca w ogóle na takie zachowanie, że wiesz, że ktoś, że ja muszę się pytać o to, czy mogę iść do ubikacji. Bo ja też się kłóciłam z szefową główną, nawet mówię, ja mogę Ci powiedzieć, że idę do ubikacji, ale na pewno o pozwolenie pytać nie będę. No i w końcu po 6 latach, mimo tego, że byłam pod ochroną, bo oni mnie zwolnić nie mogli, bo byłam pod ochroną z racji tego, że urodziłam dziecko, byłam po macierzyńskim, a w Austrii jest takie prawo, że do 7 roku życia po porodzie dziecka jesteś pod ochroną, czyli oni nie mogą totalnie tobie nic zrobić. Ty możesz na przykład, nie wiem, chorować co drugi tydzień, oni nie mogą cię zwolnić. Ty możesz, wiesz, nie wiem, sama ustalasz sobie godziny pracy. Kiedy chodzisz do pracy, sama ustalasz sobie dni pracy. Tylko że to musi być na przykład przed wejściem do pracy po macierzyńskim, musisz z góry to zarzucić. I tego się trzymasz całe te 7 lat. Raz przez te 7 lat ci przysługuje zmiana tego planu. No ja sobie wybrałam powiedzmy tam od 8 do 12, żeby pracować, wiadomo jak przedszkole jest otwarte. No i moja szefowa chyba tego w ogóle nie brała pod uwagę, że ja mogę tąpnąć nogą i powiedzieć dość, już mi się nie chce tak, wiesz, tak pracować, nie? No i z racji tego, że właśnie, że nie chciałam, żeby tak było, że ktoś mi mówi, co ja mam robić, jak mam robić, czy mogę iść do ubikacji, czy nie mogę iść do ubikacji i w ogóle atmosfera była taka dosyć ciężka na tym stanowisku pracy. Stwierdziłam, że podniosę swoje kwalifikacje na tyle, żebym to ja była tam wyższą i żeby tak się nie działo, więc jest taka instytucja w Austrii jak WAF. Ona wspomaga pracowników. Czyli jeżeli pracujesz, a chcesz się kształcić, to oni bardzo chętnie dopłacą ci do takiego wykształcenia, tak? No więc, ale warunek jest taki, że nie możesz, wiesz, być bezrobotna czy coś tam. Musisz być zatrudniona na etacie i wtedy, wiesz, możesz się starać o dofinansowanie, więc tak zrobiłam.
Ale to musisz mieć jakąś odpowiednią ilość godzin przepracowaną, czy obojętnie?
Nie, no po prostu musisz pracować.
Tylko umowa o pracę.
To jest bardzo, tak, to jest bardzo ważne.
Mhm.
Wiesz, w moim przypadku było na przykład, to ja papciem. W moim przypadku na przykład dużą rolę grało to, że ja byłam zaraz po macierzyńskim, wiesz. W takim wypadku dostałam tych pieniędzy, tego dofinansowania powiedzmy więcej. Ja zgłosiłam się tam, ja powiedziałam, że chcę zostać menedżerem sklepu, że chcę zrobić specjalne szkolenie. To szkolenie trwało rok czasu i byłam zgodna, bo ja już oczywiście wcześniej miałam przepatrzone, co jest oferowane, z czego mogłabym skorzystać. Poszłam do tego WAF-u, no i przedstawiłam kosztorys, przedstawiłam cały mój plan na rozwój, tak, przedstawiłam im, no i wtedy zostawiasz te dokumenty i oni przepatrzą i stwierdzą, czy ci dadzą, czy ci, wiesz, czy ci refundują to szkolenie, czy nie. I w moim przypadku było tak, że to szkolenie kosztowało prawie 2000 euro, a ja z WAF-u dostałam 3,5 tysiąca euro.
Czyli dostałam o 1500 więcej niż prosiłam. Z racji tego, że byłam po macierzyńskim, mogłam dostać te pieniądze, przysługiwały mi te pieniądze.
Czyli miałaś jeszcze 1500 do wykorzystania.
Tak, i ta pani powiedziała, żeby dobrać sobie coś, co będzie pasować w tym kierunku, ale żeby to wykorzystać, bo inaczej przepadnie.
Mhm.
Rozumiesz? I wybrałam sobie ECDL, kurs komputerowy. A warunek właśnie jest taki, że musisz pracować, tak? Z tym, że w momencie, kiedy pierwszy dzień kursu już zaliczysz, to ty już spełniłaś wszystkie warunki i dla nich już nie ma w ogóle możliwości, żeby oni cię, wiesz, powiedzieli, teraz nie zapłacimy. Czyli jeżeli na przykład 10, dokładnie 10 października zaczęłam ten kurs, <laughs> a 11 tąpłam nogami i powiedziałam, że odchodzę. <laughs> Wiesz, tak, moja szefowa była bardzo, wiesz, wow, co się dzieje, nie, wiesz, nie spodziewała się tego, bo byłam pod ochroną, wiesz, nie każdy by chciał sobie tak 7 lat, mój Filip teraz ma 7 lat, 8 będzie miał w październiku, prawda, czyli do teraz byłabym pod ochroną.
Że odchodzisz z firmy, czy tak?
Do teraz nie mogli, ale co to były za warunki pracy tak naprawdę, nie?
Mhm.
Nie chciałam tego robić, więc stwierdziłam, że okej, teraz idę na kurs. Teraz podnoszę swoje predyspozycje, żeby lepiej zarabiać, żeby lepiej pracować i żeby uniknąć takich sytuacji w życiu, jak się tam zdarzały, tak? I poszłam na ten kurs, zaczęłam ten Market Manager. Zrobiłam rok czasu, trwał ten kurs. W ciągu tego roku zrobiłam też komputerowy kurs. A jeszcze dlatego, że z racji tego, że byłam już bezrobotna, byłam w trakcie kursu, byłam zameldowana
W trakcie kursu, tak? Mhm. W Urzędzie Pracy.
w Urzędzie Pracy.
Mhm.
I żeby Urząd Pracy, bo ogólnie Urząd Pracy, wiesz, on jest po to, żeby ci szukać pracy, a ja nie mogłam przyjąć żadnej oferty z racji tego, że robiłam kursy.
A te kursy robiłaś dzienne?
I one nie były przez Urząd Pracy refundowane, wiesz, bo mogłaś, tak, to znaczy nie, no, ten Market Manager był wieczorowy kurs.
Czy...
Ogólnie wszystko tak się po południu, wieczorem, więc w Urzędzie Pracy, dobrze rozmawiając ze swoim beraterem, doszłam do wniosku, że no to zrobimy jeszcze jakiś kurs. I tak summa summarum w rok czasu, który robiłam moje wykształcenie, zrobiłam 5 różnych kursów.
Mhm.
Skończyłam z bardzo dobrym, wszystkie z bardzo dobrymi osiągnięciami. Zaczynając od Market Managera na komputerowym kursie. Zrobiłam 2 kursy angielskiego, które też mi się na pewno bardzo przydadzą, choćby nawet w podróżowaniu w hobby, nie? <laughs> Także wiesz, no fajnie, fajnie. No i wiesz, każdy, jak ja mówiłam, ja byłam tylko rok czasu na bezrobotnym, ja nigdy w życiu bezrobotna nie byłam, tak? Ja zawsze na siebie pracowałam, ja zawsze poczułam, żeby, wiesz, żeby pracować, żeby coś robić w życiu.
Nagle stałam się bezrobotna na rok czasu, ale jak już mówię o tym na przykład, że byłam bezrobotna rok czasu, ale skończyłam 5 kursów. Żeby nikt nie zarzucił mi, wiesz, ona żyła sobie na koszt państwa.
Tak, że siedziałaś i nic nie robiłaś.
Nie, nie, nie.
Tak, tak, tak.
Tak nie było. Ja coś robiłam w kierunku swojego rozwoju osobistego. Skończyłam 5 kursów, no i zaczęła się wycieczka szukania pracy, tak? W kierunku, w którym bym chciała. Jak się wycieczka zaczęła, no to tak się kręciła, no to nikt nie chciał mnie przyjąć z racji braku doświadczenia, wiesz, tu masz wszędzie piękne dyplomy, ale nie masz doświadczenia.
No właśnie, to jest częsty problem.
No i wiesz, ja wszędzie tak mówię, no jak mnie nie da ci możliwości zrobić to doświadczenie, to nigdy tego doświadczenia nie zdobędę, nie?
No, oczywiście.
No i jeden sklep zaproponował mi, że dostanę swój własny dział, że będę nim kierować, że przez 3 miesiące muszą zobaczyć, jak ja pracuję, jakim człowiekiem jestem, żeby sobie po prostu, że zanim dostanę ten dział, żeby po prostu mnie poznać, tak? Pracując tam 7 miesięcy nic się nie wydarzyło i odeszłam, no po prostu wiedziałam, że to nie ma sensu, że to jest tylko takie przeciąganie, nie? Czasu, a wcale mi to nie służy, bo to nie o to chodziło. I stwierdziłam, dobra, no w domu siedzieć nie będę, podjęłam pracę w jakimś tam mięsnym, chociaż na chwilę, żeby, wiesz, mięsa nie jem, nie? Także <laughs> podjęłam sobie po prostu tą pracę, żeby w domu nie siedzieć. Przepracowałam tam miesiąc czasu, no i złożyłam podanie do sklepu innego. No i jedno, jedyne. Jedno, jedyne tylko podanie złożyłam. No i tam zostałam przyjęta, nie? I tak jestem w tym sklepie, z tym, że ten sklep za normalnego pracownika płaci lepiej, jak inne sklepy za prowadzącego dział.
Czy lubisz Austriaków, czy lubisz Austrię? Dlaczego tak albo dlaczego nie? I potem przechodzimy płynnie od razu do Polonii w Austrii. <laughs>
Wiesz, ja w krwi i kości zawsze będę Polką, tak? Ale ja się czuję tu w domu, ja Austriaków kocham, ja Austrię kocham, ja jestem tu bardzo chętnie, ja bardzo chętnie z Austriakami współpracuję, ja bardzo chętnie z nimi rozmawiam. I myślę, że i nigdy w życiu mnie żadna krzywda ze strony Austriaków nie spotkała, rozumiesz, żeby mi ktoś powiedział tam, nie wiem,
Jej dzieci. <laughs> Ale to nie szkodzi.
żeby mi ktoś tam powiedział, wiesz, że nie wiem, choćby nawet wyzwał mnie od Polaka, nie wiem, obcokrajowca czy cokolwiek. Nigdy w życiu mnie coś takiego nie spotkało, wiesz. Ja ogólnie dobry kontakt mam z Austriakami, tak mi się wydaje. I ja ich lubię i oni chyba mnie też, nie? Zresztą, wiesz, ja jak im mówię, że ja jak tęsknię za domem, to tęsknię za tym domem. Nie, nie tęsknię za Polską. Ja do Polski jeżdżę raz w miesiąc, mówię, raz na rok i na weekend, bo ja dłużej nie wytrzymuję, tak? Polonia w Austrii. Jeśli ci Polak nie zaszkodził, to już ci pomógł. Na Polaków w Austrii to nie są ci sami Polacy, co mieszkają w Polsce. Bo w Polsce można liczyć na sąsiada, na sąsiadkę, można liczyć na kolegę, na koleżankę. Tutaj garnie każdy do siebie.
Tutaj nie ma czegoś takiego. Tutaj, tak jak Ci powiedziałam, jeśli Ci nie pomógł, jeśli Ci nie zaszkodził, to już Ci pomógł. Rozumiesz? Każdy patrzy na siebie i wiesz, patrząc na przykład, nie wiem, porównując Polaków z Turkami. Turek jak się przeprowadza, to się zbierają całe grupy Turków, przyjeżdżają osobowymi autami i pomagają. Polak ci powie 200, 300. Rozumiesz, o co chodzi? Nie zrobię tego chętnie, że z chęci pomocy. On zrobi to dla pieniędzy. Zobacz, jakie są sytuacje w firmach, na przykład, które prowadzą Polacy. To tylko Polak Polaka potrafi tak wyryskać. Że pracujesz miesiąc czasu za darmo, albo w ogóle za darmo. I chodzisz i prosisz i później o swoje pieniądze. No, tylko tak Polak potrafi. Co prawda, wiesz, o Polakach, Polacy mają bardzo dobrą opinię w Austrii, bo to nie można powiedzieć, oni mają mega dobrą opinię, że są uczciwi, ale no niestety nie dla siebie. Nie dla siebie. Oni wszędzie się dobrze pokazują, ale nie sam sobie. Sam sobie wrogiem jest. Tak jakbyśmy o jedno euro walczyli, o jedno wspólne euro walczyli ze sobą, a to nie o to chodzi, prawda?
A dlaczego nie tęsknisz za Polską?
Tylko... A cóż mi ta Polska dała? Cóż mi ta Polska dała? Ja nigdy w życiu pracy w Polsce nie miałam. Nigdy. Nie pracowałam. Ja robiłam tylko praktyki w Polsce. No, nie pracowałam nigdy. Ja nawet NIP-u nie mam. <laughs> No. No.
Ale ogólnie mieszkając w Polsce przez te 18 lat, nie czułaś się tam dobrze? Przecież jak byłaś tam...
Nie no, ja odkąd pamiętam, to ja wiedziałam, że mój dom jest tu. Ja odkąd pamiętam, to odkąd, wiesz, nie, nie.
No ja wiem, ale to jakoś tak mieszkać wśród ludzi i nie przywiązałaś się tak do nie?
Nie, nie. To wiesz, dopóki moja ciocia żyła, no to częściej jeździłam, dużo częściej jeździłam i tęskniłam za ciocią. To są osoby, to nie jest Polska, nie? To są osoby.
Czyli dobra, powrót nie wchodzi w ogóle w rachubę, bo to też miało być moje pytanie. <laughs>
Żaden.
Czy pielęgnujesz polskie tradycje tutaj?
Oczywiście mieszam tradycje. Lubię mieszać tradycje. Wiesz, z racji tego, że ja jestem Polką, tak? Mój mąż jest Polakiem. My mamy polskie dzieci, ale moje dzieci ja nazywam polskimi Austriakami. Bo moje dzieci poza rodzicami z Polski tak naprawdę tylko jeżdżą na wakacje na 2 tygodnie w roku, powiedzmy, do Polski, tak? I to jest tak, że dzieci chodząc tu do przedszkola, do szkoły, nabywają tradycji austriackich. U nas jest to mieszane z racji na to, że wiesz, że na przykład Dzień Mamy. Dzień Mamy w Austrii jest zawsze w drugą niedzielę maja. Jest to dzień ruchomy. Nasz polski jest zawsze 26 maja. I u nas jest tak, że ja obchodzę austriacki, a moja mama już polski. Wiesz, i to jedno z drugim nie koliduje, bo ja mogę spędzić Dzień Mamy z moimi własnymi dziećmi i Dzień Mamy z moją mamą. <laughs> Także wiesz, jeśli chodzi o święta na przykład, Mikołaj przynosi prezenty.
Tak? U nas jest Mikołaj 6 grudnia, bo jest ten Mikołaj, a w święta Bożego Narodzenia przynosi Dzieciątko Jezus prezenty w Austrii. Wiesz, są tradycje, które muszę niestety mieszać z racji na dzieci, bo wiesz, no co będzie, jak ja dzieciom powiem, no Mikołaj, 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 a w szkole powiedzą, ho, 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 przecież to Dzieciątko Jezus, a nie Mikołaj. Czy tam w przedszkolu, wiesz, dopóki nie wiedzą, no to wiesz, i chciałam, żeby to tak było, wiesz, tak równo ze wszystkimi, tak, żeby chociaż, wiesz, w tym momencie to i tak jest multikulti, do szkoły chodzą różne dzieci, ale było nie było w tym przedszkolu, na przykład Marcel chodził do katolickiego przedszkola, tam rok w rok Mikołaj przychodził. Rok w rok Mikołaj przychodził, ale on przychodził 6 grudnia, a Dzieciątko Jezus przychodzi 24 grudnia, tak?
Mhm.
Czy tam 25.
A powiedz mi, twoje dzieci mówią też dobrze po polsku? Jak to wygląda? Wy rozmawiacie z dziećmi po polsku czy po niemiecku?
Nie, my rozmawiamy z dziećmi tylko i wyłącznie po polsku. Tylko i wyłącznie po polsku. Spotkałam się z opiniami, że nie powinnam z dziećmi po polsku rozmawiać, bo był okres czasu nawet, że moje dzieci potrzebowały pomocy w języku niemieckim, wiesz, i zostało mi zarzucone, że w domu za dużo polskiego, tak? My oglądamy polską telewizję, my rozmawiamy po polsku i no żyjemy po polsku, tak? Normalnie jak Polacy, tak? Tylko że za granicą. I nawet miałam koleżankę, która zarzucała mi, sama była z Serbii też, ta koleżanka, ale jej dzieci nie znały ani słowa serbskiego. Ona tylko austriacki, austriacki, austriacki. Więc ja stwierdziłam, że od tego jest szkoła, że one się tam nauczą. Ja im mogę pomóc oczywiście w lekcjach czy w czymkolwiek, tak, ale ja nie jestem przymuszona z nimi rozmawiać po niemiecku, tak. One wychodzą na plac zabaw, gdzie muszą się komunikować między sobą z innymi dziećmi po niemiecku. Oni chodzą do szkoły, rozmawiają po niemiecku, czytają niemieckie książki. Marcel miał 3 lata czy 4 lata, jak wysłałam go również do polskiego przedszkola. I było to fajne, muszę to powiedzieć, że to było bardzo, bardzo fajne, bo chodził jakiś tam okres czasu do tego przedszkola, a przedszkole różnica polskiego a niemieckiego jest kolosalna. Tak, te piosenki i w ogóle te zabawy. Ja oczywiście zawsze chętnie brałam we wszystkim udział. Ja to byłam ta jedyna, wszystkie mamy stały pod ścianami, a Sylwia leci, z dziećmi tańczy i się wygłupia, nie? Ja lubię, bardzo lubię, nie? Brać udział w ogóle aktywnie przy dzieciach, tak samo spędzać czas, tak? Nie iść z dziećmi i po prostu popatrzeć się, jak oni się bawią, tylko że jak trzeba, to ja jej dupę na ślizgawkę posadzę i też pojadę, nie? <laughs> Są dwie polskie szkoły w Austrii, w Wiedniu. Jedna jest prywatna, która jest płatna. Tam też chodził Marcel do przedszkola i pierwszą, drugą chyba klasę robił w tej szkole prywatnej, tak?
Ile kosztuje na miesiąc prywatna szkoła?
65 euro?
I raz w tygodniu są zajęcia, tak?
60 raz w tygodniu, 65 albo 70 euro i raz w tygodniu są zajęcia, tak. I te zajęcia trwają ogólnie 2,5 godziny. Także też nie jest rewelacyjnie, nie wiadomo jak dużo, tak? To są 2,5 godziny tylko języka polskiego. I jest szkoła państwowa, typu ona należy pod ambasadę, dostajesz normalnie polskie świadectwo, tak? I tam są te składki typu, nie wiem, składka klasowa, nie wiem, wiesz, tak jak normalnie w Polsce. Tak jak normalnie w Polsce dzieci dostają też normalne świadectwo polskie, tylko że na świadectwie one się tam uczą tylko i wyłącznie polskiego i historii polskiej.
Mhm.
Tak, to są tylko dwa przedmioty. No i oczywiście religii też.
W tej polskiej szkole, nie w prywatnej, tylko w tej ogólnej są, czyli tam jest polski, historia i religia.
I religia, tak.
A w prywatnej szkole?
Były to, wiesz, to była niska klasa, bo to była pierwsza klasa, także tam była ogólna tylko język polski, wiesz, głównie język polski.
Mhm. Jakie masz marzenia, plany?
Jakie mam marzenia? Ja mam dużo marzeń, bardzo dużo marzeń. Moim pierwszym marzeniem jest najważniejszym i głównym i w tym momencie tylko się nim zajmuję, to jest dom. To jest dom. Drugie marzenie to kobieta sukcesu, otworzyć własną firmę. Ogólnie moim następnym marzeniem jest własny ogródek. Ja planuję, tak kocham warzywa i planuję własny ogródek. Ej, tam są nawet truskawki, pomidory. One już po prostu tylko na ogródek czekają.
Jeżeli wszystko pójdzie po dobrej myśli, to będzie w czerwcu, lipcu, tak mniej więcej, tak? Być może. Być może.
Trzymajmy kciuki.
Trzymajmy kciuki, żeby się udało. No ale dobrze, ale cel masz. Jak nie teraz, to później, ale będzie.
I dążę do celów, i dążę do celu.
Będzie, tak? To fajnie.
Później następnym celem, na pewno następnym celem jest praca, tak?
Fajnie.
Usamodzielnić się, tak? Tajlandię zobaczyć. No, już bilet kupiony miałam, no ale nie doleciałam.
Co chciałabyś przekazać osobom planującym tutaj zamieszkać?
Najpierw język. Proszę, naucz się najpierw języka, jeśli planujesz do Austrii przyjechać, bo cię Polak wycycka. <laughs> Bo będziesz płacić grube pieniądze, żeby cokolwiek załatwić, <laughs> gdziekolwiek iść. I na pewno będą się z ciebie śmiać, że nie znasz języka, tak? To niestety, no niestety, to jest nasza polska austriacka. No to szybko, szybko, dawaj Beatka! Zdążyłaś? To zdążysz. Nie zapomnij sobie maski założyć, jak będziesz wsiadać do autobusu. <laughs>
Łapki, łapki w górę, łapki aż do chmurek.